Hej, z tej strony Aqua Zioni, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki może temat o ilości ryb, o tym, ile możemy mieć tych ryb w naszym akwarium. To raczej to o ilość nie chodzi, tylko ogólnie ile można mieć w danym akwarium ryb, jakie, bo są też różne wielkości. Słuchajcie, ogólnie przyjęło się, nie wiem skąd to się w ogóle wzięło, ale przyjmuje się, że jest jeden centymetr ryby na jeden litr wody. Tak powiem szczerze, do czego mam porównać jeden centymetr ryby? Do której ryby? Czy do tej większej, czy do tej mniejszej? No też centymetr. Jedna jest grubsza, druga jest wyższa. A, też ostatnio puściłem. O, fajnie się tutaj prezentują statko brzanek mszystych i statko jeszcze właśnie brzanek rekinich, które są no maluszki, porównując do tych moich, nie? Jakie one są, a do tamtych to są maluszki. Ale niech tam rosną, może dlatego ten film dzisiaj też jest poniekąd. I teraz zakładamy centymetr ryby, powiedzmy małej brzanki rekiniej i centymetr wielkiej brzanki rekiniej. No jest, jest różnica, no w ogóle, w ogóle tu nie ma żadnego porównania, no. Ale dobra, centymetr ryby i co? Powiedzmy, moja brzanka rekinia ma mniej więcej gdzieś tak, powiedzmy, o ta z piętnaście centymetrów. Na pewno ma. I co? Zakładamy akwarium piętnaście litrów i wpuszczamy sobie brzankę piętnaście centymetrów. Jest. Wszystko by się zgadzało, nie? Ale jak ta brzanka się będzie miała w takim akwarium? No nijak. Znowu piętnaście neonków centymetrowych do piętnastolitrowego akwarium? No też średnio to widzę. Więc nie wiem skąd to się wzięło, ale ten przelicznik jest raczej, no nie jest za dobry. Już tu nie będę używał wulgarnych słów, ale no aż się ciśnie samo. I słuchajcie, jak to teraz y, pogodzić jedno z drugim? Ile tych ryb możemy trzymać w naszym akwarium? Zaczynamy od y, kupienia jakiejś tam obsady do akwarium. No i wiadomo, N O trzy nam rośnie w górę. Czyli azotany nam rosną w górę, ponieważ rybki jedzą, wydalają, robią siku i tak dalej do wody. I my co robimy? Podmieniamy oczywiście tą wodę i dalej nam N O trzy spada.
I po podmianie wody. Następnie znowu nam rośnie i tak jest. Raz w górę, raz w dół, raz w górę, raz w dół. Jeżeli ta sytuacja jest taka, że jest stabilna, można powiedzieć, że jest super. A jeżeli nam parametry zaczynają rosnąć, zaczynają nam chorować ryby i tak dalej, to wtedy już jest gorzej. I co robimy? Jest na to kilka fajnych sposobów, bo słuchajcie, wybierając rybki, sugerujemy się tym, co mamy w naszym akwarium. Wiadomo, mamy oświetlenie, filtrację, wodę, którą też podmieniamy, podłoże, roślinki. I jeżeli mamy to wszystko tak synchronizowane, zharmonizowane, jest wszystkiego tyle, ile potrzeba, to i wtedy akwarium się robi bardzo stabilne. Więc można sobie wtedy pomyśleć o zwiększeniu obsady. Zwiększamy obsadę. Wtedy N O trzy leci w górę. Jeżeli jesteśmy w stanie go zbić do tego poziomu nieszkodliwego, ok. A jeżeli nie, co wtedy zrobić? Mamy tych ryb tyle. I co? Albo podmieniamy więcej wody, co nie jest aż takie dobre. Więc co robimy? Dosadzamy roślinek, jak najbardziej. I dodatkowo możemy jeszcze dołączyć kolejny kubełek, kolejny filtr, ewentualnie wymienić media w filtrze, co też jest bardzo dobrą rzeczą. Teraz patrząc na ten zbiornik, na tą ilość ryb w tym zbiorniku, jest ich bardzo dużo. I teraz jest takie pytanie, czy ten zbiornik jest przerybiony? Jak to poznać? No powiedzcie mi, no jak poznać, czy jest przerybiony ten zbiornik? No to ja już wam podpowiem. Odpowiem, podpowiem. Po czym się poznaje, jeżeli jest przerybiony zbiornik? Po tym, że woda jest brudna. Jeżeli woda jest czysta, to znaczy, że wszystko bardzo ładnie się tutaj, wszystko dobrze funkcjonuje. Rybki są zdrowe, nie chorują, nigdy mi nie chorowały rybki. Jeżeli padnie, strata. Przecież człowiek się nie przywiązuje aż tak bardzo do rybek, ale no, tak jak wszędzie, no, rybka zdechnie, no nie ma co bardzo przeżywać. I widocznie coś było nie tak. A Patrząc teraz, jak te rybki, które wpuściłem ostatnio, jak one wypełniają te miejsca, w których inne nie pływają. Zobaczcie, jak te brzanki mszyste sobie ładnie tutaj świrują, że tak powiem. Te mniejsze wypełniają tamten kąt i dobieramy takie rybki, które będą żyły w zgodzie. Czy moje są takie? Ale widać, że się pogodziły. I słuchajcie, co jest też ważną rzeczą w akwarium, jeżeli chcemy trzymać dużą obsadę. Bardzo ważną rzeczą są różne kryjówki, nie podłoże wyrównane walcem, tylko różne kryjówki, różne skrytki, coś zbudowanego z kamieni, z korzeni, dużo roślin, żeby te ryby przy wypłoszeniu, ponieważ są ryby, które z reguły się zawsze chowają, taką mają naturę, dopiero po jakimś czasie wypływają. Są ryby, które lubią non-stop pływać, ale niektóre ryby tego też za bardzo nie tolerują, więc te ryby muszą się też gdzieś schować, przeczekać. Pamiętajmy o tym, że można mieć dużo ryb i, nie, to, i to akwarium nie jest przerybione. Nieraz i piszecie niektórzy komentarz. Przerybione akwarium. Zatrzymajmy się nad tym. Dlaczego ktoś uważa, że mam przerybione akwarium? Jeżeli parametry wody mierzone przeze mnie nieraz yy, są w granicach dziesięć N O trzy, więc nie wiem, czy to jest coś złego, a że ja preferuję dużą ilość ryb, to już chyba moje zmartwienie, ale wracając do tego, czy widać, kiedy jest przerobione akwarium. Mówiłem, że tak, bo jest brudna woda. Widać też po rybkach, jak one się czują. Czy tutaj widać po tych rybkach, że one się źle czują? Jak one sobie tak fajnie wszystkie pływają, nie jakoś do góry brzuchami. Powiedzmy, ktoś ma akwarium dwieście litrów. Ma powiedzmy kilkanaście rybek niedużych, średnich. Woda w akwarium wygląda tak, jakby normalnie ktoś nalał herbaty.
Więc yy, i takie pytanie tego gościa, tego akwarysty. Dlaczego mam taką brudną wodę, jak mam tylko mało rybek? No i jakie jest, jaka jest odpowiedź na to? Podmieniasz wodę? No rzadko, ale podmieniam troszeczkę. Filtr? No czasami płuczę. Czasami płuczę, czasami podmieniam. No i prosta odpowiedź. Woda się starzeje i się robi syf, ryby chorują, zdychają i tak dalej. Ale jeżeli... Yy, no to ja zawsze o tym mówię, że jeżeli dbamy o to, to możemy doprowadzić do takiego stanu, że my możemy mieć tyle rybek. I słuchajcie, yy, to jest to, że ja nie nagrywam tego, żeby się tutaj czymś yy, chwalić, że mam tyle ryb w takim akwarium, że i tak dalej. Właśnie to jest to, że można to wszystko pogodzić. To jest, to jest wszystko wbrew zasadom, jakie są w ogóle panują w akwarystyce. Ludzie, którzy twierdzą, że akwarium jest przerybione, to, że rybki się ładnie pływają i są zdrowe, to nie oznacza, że jest przerybione. To jeżeli warunki mam utrzymane na wysokim standardzie, skoro woda jest kryształ, krystalicznie czysta, więc ja uważam, że nie. Wiecie co, jeszcze też jest bardzo dużo osób pisze, że jaka mowa o jakim przerybieniu. Dokładnie ja tu dzisiaj chciałem rozważyć ten temat. Kiedy możemy mówić o przerybieniu? Kiedy mamy syf w akwarium, prawie nic nie widać, a wiecie po czym y, możemy poznać, że jest woda syfska w akwarium? Oczywiście po glonach. Jeżeli mamy glony w akwarium, zielone, brunatne, krasnorosty i takie inne, to wszystko świadczy o tym, że mamy coś nie tak. I to nie ma jednej zależności, że woda jest stara. Jest bardzo dużo przyczyn tego i to trzeba wszystko stopniowo wyeliminować albo po prostu zrobić restart takiego zbiornika. I czy można y, powiedzieć tutaj, że akwarium jest mocno przerybione? Wiecie co? A może nie tak. Y, bo też y, ja lubię na przykład, jak y, piszecie mi różne komentarze na temat danego filmiku, y, no i nie tylko akurat filmiku, bo też są y, czasem hejterskie, powiedzmy, takie komentarze, ale to już pomijajmy to. Ktoś sobie po prostu lubi y, skomentować w ten sposób, proszę bardzo.
Wypowiadamy się przeważnie na temat, który jest pod filmem. Jeżeli są jakieś pytania, to zawsze chętnie odpowiadam. Więc <clears throat> może zróbmy tak. Ci, co oglądają ten filmik, o cześć, wytrwałeś do końca, super, że jesteś. Wiesz co? Napisz komentarz, co sądzisz o tym. To ja dzisiaj tutaj powiedziałem. Yy, ogólnie centymetr ryby na litr wody też. Rozważamy to wszystko, nie? Jesteśmy akwarystami, więc sobie pomagamy. Rozważmy różne tematy. Yy, rozważmy temat właśnie tak, jak jest w tytule. Yy, kiedy mówimy o tym, że akwarium jest przerybione, ja uważam, że tylko wtedy, jeżeli jest syska woda, są glomy, ryby nam chorują, zdychają, wtedy mówimy o przerybionym akwarium. Bo mimo to, że jest mało ryb, ale po prostu jest woda nieodpowiednia. Możemy sobie trzymać dużą obsadę ryb w czystej wodzie, w zadbanym akwarium i wtedy nie ma mowy o przerybieniu zbiornika. Ryby zdrowe, pływają i tak dalej. Więc, żeby tutaj już nie przydłużać, ile rybek można wpuścić do takiego zbiornika? Ja ostatnio liczyłem coś koło dwustu, naliczyłem w tym zbiorniku i przeliczając to na centymetry ilość wody, no nijak się ma jedno do drugiego. Więc, yy, a powiem szczerze, że yy, centymetrów jest mniej jak litrów wody w tym akwarium. Naprawdę, mniej jest centymetrów ryb, yy, ryb niż ilość wody w akwarium. A ogólnie wygląda, jakby to było mnóstwo rybek, nie? I tak na koniec prosiłbym Was, yy, wypowiedzcie się na ten temat, który ja tutaj dzisiaj poruszyłem. No też jestem ciekaw Waszej opinii. Ja podejrzewam, że ci, co oglądają ten filmik, to też są ciekawi yy, opinii innych akwarystów, bo to też jest bardzo fajne. No ktoś trzyma akwarium w domu i też do końca nie wie. No są osoby, które pewnie by bardzo chętnie jeszcze dopuściły coś do swojego akwarium, ale się obawiają właśnie. Ale czego się obawiają? Jeżeli mają y, super wodę, ktoś ma powiedzmy akwarium sto sześćdziesiąt litrów, kupił sobie parę skalarów, kupił sobie jeszcze jakieś tam inne ryby i wodę ma czyściuśką, zadbane wszystko ładnie. No i dlaczego sobie nie może dokupić jeszcze kolejnych rybek? Może sobie dokupić, jeżeli o to zadba, jak najbardziej. Te pięć czy dziesięć rybek w jedną czy w drugą stronę przy zadbanym akwarium i czystym, według mnie to nie ma, nie robi dużej różnicy. Więc yy, <clears throat> Ruszmy się i napiszmy, napiszcie, co sądzicie o tym, co ja tu dzisiaj powiedziałem. No, temat dosyć kontrowersyjny. Ja lubię takie tematy. Lubię, gdy mam dużo ryb, a gdy mam dużo ryb, to chciałbym mieć jeszcze więcej. No i tak się stało. Dokupiłem statko rekinków i statko brzanek mszystych. To tyle z mojej strony, mojego wywodu i moich tutaj opowiastek na temat, który jest w tytule. Trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego. Hej!